O, jestem. Spadłeś?
Low-key? Nie. No tak.
Dobra, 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 lock in, lock in teraz. Zaufaj mi.
Powodzenia, Mateusz, kurwa, powodzenia.
Dobra, weź. Dobra. <laughs> Teraz dam radę.
Głupia pizdo!
<laughs> No nie.
To se pojechali. Se pojechali. O, co za debil, kurwa.
No, debilu.
Nie.
No i debil spadł. Debil spadł, jakby co?
Loki, Loki spadniesz, Loki spadniesz.
Nie spadnę. <laughs> No co się stało? O, postawiłeś.
To jest Ale to jest chopped, kurwa.
To nie jest czołg, ja muszę... No, nie, no debil, <laughs> debil.
To nie jest chop. To nie jest chop. No. O.
Ej, czemu ja żyję?
Loki! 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 No i chuj. No i chuj. Pograne.
Uj.
Co za debil, kurwa.
No i ty masz punkty cały czas, no.
No bo ja dwa checkpointy miałem.
U. Dobra, nieważne.
No to postawili, kurwa. Jeden na drugim. No.
No, <laughs> no nie.
Okej. Okej, teraz to przechodzę.
Jo.
Loki. O kurwa! Loki.
To jest jeszcze prostsze, nie? To jest najlepsze.
O kurwa. O kurwa.
Uj!
Jebany checkpoint.
Trafić tu, no. Dobra, tu. Dawaj. <clears throat> Teraz. Teraz jest grind time. Czy ty już spadłeś?
Nie. Jeszcze. O kurwa! Tak.
<laughs> Tylko to słyszałem za sobą.
O!
Uj! <laughs> No to dam tu. To będzie trochę łatwiejsze jednak, ale ok. A nie można jakoś tą myszką przesuwać ten ekran? Co mi daje ten, ta elektryzacja? <laughs>
Loki, jesteś pipą Jasia.
Nieprawda. No nie!
No i łatwo. O kurwa.
<laughs>
Kurwa.
Dobra. Ty. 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 Jestem goat. Jestem goat. Jestem goat. Jestem goat. Fuck.
Loki.
<laughs>
Hear me out. Hear me out. Hear me out. Hear me.
No, nie.
Dobra, ten twój burgerek jest szybki, mój tank jest... Mogę chociaż ciebie strzelać? Kurwa, nie mogę.
Uj. No. <laughs> Trafiłem w te mystery boxy.
Wszystko, wszystko ominąłeś.
No.
Co?
Dobra, jestem dalej w grze, nieważne.
<laughs> Nieważne. Kurwa, ja akurat jak wjechałem w checkpoint, to już usłyszałem tego twojego.
Oj.
Uuu. Loki? Głupia pizdo. Try, nice try, nice try, S.
S P kleisz.
Jak zwykle oszukujesz.
Nie oszukuję.
<laughs> Widzę. Jeszcze nie mogę ci dać być pierwszy. Nie możesz być pierwszy. Luki. <laughs> Shut the fuck up. <laughs> Co się dzieje?
Typa!
What the fuck?
<laughs> Wygrałem, ty!
Na chuj ty to.
Mogę tą rampę w sumie usunąć. Uj.
Pograne. Pograne.
Dobra. <laughs>
Pograne.